Cześć, z tej strony ja. Witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dzisiaj bitwy z widzami, a gram z The Monster. No i mam nadzieję, że faktycznie będzie potwornie, ale dla przeciwnika. No, płyniemy sobie na Myoko. Tutaj z tym widzem zagraliśmy coś koło 5 bitew. Wszystkie bardzo ładnie nam wyszły. Dlatego będą następne pokazane na kanale. A tymczasem tutaj płyniemy, żeby połączyć przynajmniej część swoich tutaj dwóch flot. No a przy okazji będzie można tutaj rozpocząć ostrzał na jednostki znajdujące się na punkcie B i płynące do punktu C, bo tutaj flota przeciwnika również powinna się chcieć połączyć. To jest no, na tej mapie, to jest chyba jedyna mapa, gdzie ogólnie nasze wojska są podzielone na dwie części. Reszta map rzuca wszystkich w miarę w jednym miejscu. Chociaż tutaj wcześniej rzucało po przeciwległych krańcach, a nie na tej samej połowie mapy, więc jest małe, małe ułatwienie. Tutaj punkty są troszkę niesprawiedliwie rozłożone, chociaż z drugiej strony na ten punkt C on jednak leży na środku mapy, więc jedna i druga flota może do niego dotrzeć mniej więcej w tym samym czasie, więc jednak jest ok. No i już częściowe połączenie flot nastąpiło. Już ktoś szczęśliwą detonację zaliczył. Tak, detonacja zawsze bawi, zwłaszcza tego, który ją spowodował. No i zobaczmy, z kim my tutaj będziemy mieli do czynienia. Jeśli chodzi o Myoko po nerfach, praktycznie w ogóle ich nie widać, ale jest to wyśmienity okręt, a wręcz wydaje mi się, że ostatnio po tym nowym mini paczyku dostał, ogólnie działa 203 dostały małego buffa, bo więcej jest tutaj obrażeń zadawanych na pancernikach. No to nie da się ukryć, że było potrzebne.
Dlatego, że i tak krążownik no, musi się strasznie napocić, żeby zniszczyć pancernik nawet niższego tieru. Zwyczajnie mają one bardzo dużo hit pointsów. W dodatku naprawianie, odzyskiwanie HP. No to wszystko sprawia, że ciężko, ciężko się z nimi walczy. Tutaj mamy dwóch jegomości. A tu jakiś ogryzek został, to powinien zostać zniszczony i tak też się stało.
Enemy cruiser foundered.
Tutaj Myoko, Myoko, zobaczmy. Farragut ładnie płynie. Okej, powinien dostać. Mimo że zmienił kurs, zobaczcie, prawie wszystko wpadło. Tutaj bardzo, bardzo celna artyleria. No ten okręt jest, to jest chyba najlepsza siódemka, tak mi się wydaje. Ze wszystkich ogólnie siódemek Myoko wydaje się najlepszy w porównaniu z siódemkami takimi jak mają na przykład, chodzi mi tutaj o porównanie AOBA, czyli szóstki do siódemki. Myoko jest znacznie lepszy, a wszędzie indziej jednak te szósteczki, zwłaszcza jeśli chodzi o pancerniki, wcale nie są siódemki o wiele lepsze od swoich poprzedników. Nawet u amerykańskich krążowników też Pensacola, no tutaj też ogryzek, też Pensacola nie jest jakoś bardzo dużo lepsza od Clevelanda, jeśli w ogóle, no to zależy od sytuacji, w jakich się znajdują i od stylu gry graczy, no bo hitpointsy praktycznie te same. Działa tutaj. Pensacola ma taką przewagę nad Clevelandem, że te 200 trójki z przeciwpancernej amunicji mogą zadawać obrażenia tam powiedzmy 6, 6, 7, 8, zależy jak będzie losować tysięcy dla pancerników z odległości takiej powiedzmy już 10-12 km zaczyna coraz więcej tych pocisków chodzić. No a Cleveland potrzebuje przez tą parabolę znacznie bliżej podejść, żeby jego przeciwpancerne pociski zadawały konkretniejsze obrażenia. Zwyczajnie, żeby po prostu była penetracja pancerza.
No ale z drugiej strony Cleveland z tą szybkością salw, jakie ma, znacznie, znacznie lepiej sobie radzi ze wszystkim na półdystansie, bo wtedy już trafianie jest całkiem, całkiem przyzwoite. No a ta częstotliwość ostrzału i ilość pocisków robi swoje. Clevelandem niszczenie poniżej 10 km niszczycieli, krążowników jest naprawdę, naprawdę szybkie i skuteczne. No a z kolei Pensacola lepiej sobie radzi na przykład właśnie z pancernikami i z grom na dalszą odległość, bo te pociski, które ona wystrzeliwuje, nie mają tak wielkiej paraboli lotu. Ktoś mi tutaj chce się dodzwonić, cóż tam. Na razie nie, później, później. Dobra. Tutaj widzę no, masa, masa, masa pancerników właśnie. Tutaj będzie problem, bo monster nam się wbił. Czasem tak jest. No ale ma dobrą, dobrą tutaj pozycję do ostrzału. Zaraz te okręty powinny tutaj podpłynąć. Zauważyłem również, że Myoko częściej podpala. Albo mam fart po prostu. Bo tych ognisk płonie, płonie co niemiara. No ale tutaj w wypadku krążowników najważniejsza jest celność. Zobaczcie, 7 pocisków na zasięg 14 km. Jeszcze raz strzelimy. 7 z 10, czyli 70%. No bardzo ładnie. Zobaczcie, jak w ogóle te salwy są oddawane. Znowu 8 pocisków z 10 na 14,5 km. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra celność. Kurczę, wyłapałem cytadelę. I zobaczcie, cały czas podpalenia. 60 pocisków i 9 podpaleń. To jest naprawdę bardzo dużo. I kolejne podpalenie. No prawie teraz co salwa wchodzi.
Dlatego jak jeszcze ktoś się zastanawia, czy Myoko jest dobry, to nie ma nad czym tutaj myśleć. Na bliższą odległość torpedki oczywiście, ale właśnie dzięki temu, że Myoko ma tak celne działa, które zadają naprawdę przyzwoite obrażenia, to tych torped w ogóle nie musimy często, gęsto używać. No i dodatkowo te 39 200 hit pointsów w porównaniu z 35 tysiącami, no również miło to wygląda. I możemy sobie tak okładać naszych przeciwników, póki starczy nam hit pointsów. Dobra, tego już może zdejmiemy. Tak jest, jeszcze podpalenie na do widzenia. Tutaj również bardzo fajnie, że Myoko szybko reaguje na ster. Jest to całkiem żwawy krążownik. Możemy dzięki temu skutecznie unikać wielu salw. No a liczba podpaleń dzisiaj jest naprawdę masakryczna. Już 15 weszło, to już się rzadko zdarza. Palimy wszystko jak leci. Zobaczcie, ile tutaj było pancerników. Już gdzieś tam się dopala fuzo. Więc zrobiliśmy tutaj naprawdę, naprawdę niezłą robotę. I kolejne podpalonko, 16. Ten fuzo już nie ucieknie, nie ma szans. Już się spalić powinien do końca. Tak na razie idzie całkiem, całkiem gładko. No teraz sobie troszkę popływamy. Widzę, że monster dalej, kurczę, na tej wyspie siedzi. No, niefartownie wyszło.
Nie, już płynie, więc to powinno być poprawione. Bo to troszkę utrudnia grę. Owszem, wypłynięcie z mielizny powinno nam chwilę zająć. Powinniśmy zostać ukarani za to, że się na tą mieliznę wbiliśmy. No ale nie na tyle, żebyśmy na niej stali 5 minut. Więc powinno to być zrobione na zasadzie, że się cofamy, powiedzmy na 1/4 prędkości okrętu, ale możemy się cofać, gra nas nie blokuje. Jeszcze tutaj ucieka nam krążownik, ale już jest w zasięgu, więc tak łatwo nie ucieknie. Może się tutaj schować za jedną z tych wysp, ale i tak później będzie widoczny. Nie ma już gdzie uciekać. Fura taka. No to już chyba nic więcej tutaj nie uda się zniszczyć. Poza tym okrętem, bo zwyczajnie brakuje czasu. Chyba że zaraz jakieś nasze okręty zaczną być niszczone, to wtedy troszkę czasu dostaniemy, ale nie wygląda na to. Dobra, powinno wejść. Weszło, podpaliło. Które to podpalenie? 18 podpalenie. Naprawdę.
Enemy cruiser sunk.
Najbardziej, najbardziej paląca gra, jaką miałem chyba. No wszystko paliliśmy, po prostu wszystko. Straszna zapalniczka się zrobiła z tego okrętu. Dlatego, moi drodzy, jeśli jesteście fanami podpalania, no to tutaj możecie naprawdę poszaleć i to ostro. 105 pocisków, 18 podpaleń. No to tak mniej więcej 17, 18%. 18% jeśli chodzi o strzelanie podpaleń, to jest już olbrzymia, olbrzymia ilość. No i tak się nam bitwa skończyła. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Wielkie dzięki za oglądanie. A jeśli chcecie razem ze mną pływać, wystarczy, że napiszecie, jaki macie tier. No i że chcecie popływać, musicie chwilę poczekać, aż pewnie będę w grze lub w bitwie, Wam odpiszę. I tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.